Partnerem odcinka jest polska agencja w w w kropka nieruchomości w Kambodży kropka p l. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Witamy wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Ten odcinek zaczniemy od... To jest owoc chlebowca.
Jackfruit.
Jackfruit, tak. A zaczniemy od, od tego, że ja będę robił jajecznicę prezesa z dobrym chlebkiem. Tutaj taki serek mamy. Coś jak twaróg. O. Masełko, jajeczka. O, proszę. Oczywiście duża ilość masła. Powstały kanapeczki prezesa w taki oto sposób. A tu powstanie jajecznica. No i dobra. Taka oto kolacyjka. To już treningi w miarę normalne. Za nogę. Za nogę. Słuchajcie, Strelia znowu robi to, co nie tyczy się takich jak ja, czyli łysych. Suszy, suszy głowę, czesze i tak dalej, rozczesuje. Słuchajcie, podlewam ogród i tam się tu bananowiec, widzę, jeden przewrócił, złamał, bo one są generalnie jednoroczne. Jedno, tak, jednoroczne, dokładnie. Dobra, ale ten kiść można zabrać. Muszę iść po maczetę, ale zobaczcie, takie, taki kiść sobie zaraz będę zajadał, nie? Zaraz to powycinamy. Tutaj mam maczetę zrobioną z resoru. One nie są takiej jakości, żeby to nie rdzewiało, bo to nie jest nierdzewka, ale tną. Także ta kiść jest już moja, upolowana. Taki małpi ogon. A? Zobacz, co tu ma. O, Lejla gania. Dobra, bo tu nam się praktycznie zaraz zrobi jezioro. Ale piękne motyle się pojawiły. Żółte. O, widzicie? No i dobra, mamy to. Ten ogon małpi też mi się tu podoba przy tym kiściu. I tak jak widzicie, część jest jeszcze niedojrzała, a część już nawet przejrzała, że jak niosłem, to odpadały. To umyłem. Teraz można zjeść. Eko banany. Dobra, dziewczyny były na zakupach. Niech nakarmią psy, a ja będę robił żarcie. Dla nas, bo tam jeszcze nasz kolega Polak. <laughs> Kurde, ale żarcia nakupowały. Tu mamy tyle żarcia, za dużo zawsze. A ja oprócz kiełby robię takie zapiekaneczki. Kanapeczki prezesa z pieprzem, z oregano. I sobie miniaturkę na live'a tutaj jeszcze zrobię. Dobra, a Lejla tutaj na mojej bluzie. Dla mnie woda z ogórków. Słuchajcie, no i kanapeczki prezesa wchodzą. I tu nie chodzi o to, że w Polsce to jest nic, takie kanapeczki, ale tutaj dostęp do dobrego chleba, do ogórków, do polskiej kiełbasy, do sera jednego, drugiego, czy też ćwikły, no to mają nieliczne osoby. To mam ja, ewentualnie jeszcze klapek i reszta to raczej nie ma, nie? To my we dwójkę to tak mamy takie frykasy. O, jest i Jun. A ja tam w lodówce to ja mam jeszcze i, i jak się nazywa? Paprykarz szczeciński, śledzie, konserwę turystyczną z Polski. Tu chodzi o dostępność takich produktów. Słuchajcie, towarzystwo sobie zażyczyło kolejnych kanapeczek. Mamy chleb na zakwasie. Muszcz-, nie musztardę, tylko musztarda jest na stole. Ćwikła, ogórki, kiełbasa, masło, chrzan polski oczywiście wszystko. Także podamy. Ja tam stołu nie tego, bo nie wszyscy się nagrywają. Chyba, nawet nie wiem. O, Jun jeszcze podaje curry, zobaczcie, jak to jest ładnie, pięknie wyglądające do stołu. Jest z nami widz, który bardzo często bierze udział w naszych live'ach. Jest znany, ale nie mówił, żeby go nagrywać. Mieszkał tu też, jak byłem chory. I Maniek jest z Mańkową Pajdi. Dobra, słuchajcie, bo musi jechać, a powiedział, że można go nagrać jednak na koniec. To jest nasz, kurczę, z naszych streamów jeden z nas. No, kiedyś się może wygada na streamie, a może teraz?
No, teraz, teraz to ja muszę lecieć, bo tuk-tuk leci, ten, czeka na mnie.
No? Dobra, to leć. No, ale to jest bardzo znana osoba od nas tutaj z komentarii naszych streamów, to z czatu.
No.
Pozdrawiamy. Leć, bo się spieszysz. Dobra, jedzie dalej. Do Wietnamu. Pojechał. Jest Maniek, jest Marynarz, jest Jun, jest Paidi, jest Srejle. Tylko stały się niewidoczne akurat one obie. Jedz kanapeczkę, Maniek. Bo ostatnia została. Jedz, jedz. Masz nawet nadmiarową kiełbachę tam położyłem. Nie?
No. Najedz się, bo to już nie wiadomo, jak to się wszystko potoczy dalej, wiesz?
Together and four box.
O, e, Trader przygotowała dla Mańków wyprawkę.
And banana.
Curry.
Two curry.
Tak jest.
And noodle rice. And prohok, banana.
Oho. Oho. Mhm. E, to oni tam już teraz będą mieli na... No na jeden dzień żarcia to jest. Mhm. Be careful. Be careful, my laptop. Good night, no problem.
One month I eat it.
One month? O.
អ្នកទៅណាអរគុណច្រើនអ្នកហ្នឹងហើយ
<laughs> Dobrze. A dnia kolejnego taka oto akcja tutaj.
Stefan.
Ogonem.
Dum dum dum. Dum dum dum.
Dnia następnego June przygotowuje coś do jedzenia tutaj. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Srejde była gdzieś na zakupach. Ja wczoraj zrobiłem pełnoprawne skoki do basenu i nie nagrywam tutaj, ale mówię, muszę się przesiąść dziś jeszcze na nowy sprzęt. To jest jeszcze wszystko iPhone'em. A tu powstała taka sałatka zdrowa.
Beef.
O. No powiem wam, że ładnie tutaj jest. Codziennie podlewamy. Jest, ta odradza się ta przyroda z każdego dnia. Zobaczcie, jaki piękny widok. Ja myślałem tutaj też stoliki postawić. Jak będzie więcej osób przyjeżdżać, to na pewno. I tutaj sobie mogą grillować samodzielnie. W tym takim zagajniku, pomiędzy drzewami, przy tych bananowcach, przy tych liściach. Pieski sobie biegają. Widok na palmy przepiękny z tym basenem. Drzewa dają tutaj fajny cień. Gdzieś w dali słychać muzykę ze świątyni oraz modlitwy. Jest szum naszego wodospadu, tej ściany płaczu. Można skoczyć sobie do basenu, tu podgrillować.
Pod wiatą też jest fajnie. Także zapraszamy gości, pięćdziesiąt dolarów za pokój za dobę. Wyżywienie nie jest w cenie, ale nie ma problemu, jak ktoś sobie sam kupuje produkty i przyrządzi na kuchni. Tutaj można zjeść, czy to wewnątrz, w środku, czy tutaj przy tych stołach. Możemy udostępnić grilla, możemy udostępnić kuchnie polowe, szachy, gitara. Można sobie chillować, można, tutaj też jest kuchnia, jest piec z tyłu do pizzy, można sobie coś podwędzić. Są też, są też tutaj szczypiorki, które kapelusz, kapelusz przygotowuje co jakiś czas świeże, już tutaj kwitną. Tutaj kolejna kuchnia zewnętrzna. Tu jest nowy grill, lekko się przykurzył, ale jego można postawić właśnie tam, przy stolikach na trawniku i osoby chętne mogą sobie tam grillować samodzielnie. Tak jak mówię, posiadamy wszelki sprzęt do gotowania również na parze. Kto co tam chce sobie zrobić na zewnątrz. Tutaj kolejne lodówki, zamrażarki, kolejne piece, piece do pizzy. Można piec sobie ciasto, można sobie pieczenie robić. Tutaj mamy parking dla skuterów. Jeżeli będą chętni, będzie potrzeba, to się flotę odnowi. Będą lepsze skutery, lepsze motory. Tutaj mamy kapliczkę buddyjską, żeby zachować klimat. No i jesteśmy też dobrze zlokalizowani, ponieważ do Pub Street jest dwa kilometry. Także można nawet pieszo sobie pójść, można tuk-tuka wezwać, można sobie skuterkiem pojechać. Może też będziemy mieli rowery w przyszłości, bo to też jest fajna opcja aktywnego, a zarazem mobilnego i taniego spędzania czasu. No i ta cała przyroda tutaj dookoła, no jest przepięknie. Tutaj będziemy wpuszczać rybki. Kiedyś były. Później świętej pamięci Lakutru właził i te rybki wyzdychały, wyniszczył, zadusił. No i teraz odnowimy populację. Codziennie podlewamy teraz tutaj ogród. Pokoje też mamy stricte hotelowe. Już dzisiaj może nie będę pokazywał, ale no widzieliście w poprzednich odcinkach pewnie, ci co oglądają na bieżąco, albo możecie sobie poszukać. Każdy pokój ma klimatyzację, własną łazienkę z wanną, z prysznicem. No i to jest chyba taka podstawa, tak? W każdym pokoju też jest mała lodówka. Oczywiście szafa na ciuchy, no duże łóżko, biurko, krzesła.
Kinkiety, lampki, ale to już jest inna tam, inna kwestia. Bardziej czas się spędza na zewnątrz, więc tutaj co na zewnątrz chyba jest bardziej ważne, bardziej interesujące, chociaż te pokoje są całkowicie, tak jak mówię, no stricte hotelówki. Dobrze, ja się biorę teraz za robotę w kontekście uruchomienia nowej kamery. Nie udało mi się uruchomić tego motorka na przykład, ponieważ coś jest, coś jest. No, akumulator jest rozładowany, bo stał, stał, stał i nawet nie wiem, jak się dostać i gdzie tu jest akumulator. Dobra, tak ja idę do gabinetu swojego i kończę robotę.